Gdy to słyszysz, wzrok opada ci bezwładnie na podłogę, czujesz trwogę, analizujesz każde słowo, rozkminiasz każdy wers na nowo. Robię ci psychiczny bajzer słowami, które ranią. Kurwa, co on robi z moją banią? Nad ranem, gdy twoje oczęta już zmęczone, łączę słowa, a to moje naboje, szatana się nie boję. Rozkładam twoją kruchą psychikę na części pierwsze, nic przede mną się nie ukryje, skurwysynie, prawda moim sztandarem. Głoszę ją i głosić będę stale, niekumatych teraz zbiera na gorzkie żale, rzucając swoje kłamstwo na sprawiedliwości szale, odpierdalając przy tym niezły kabaret, siejąc zamęt, takie chwilowe przebłyski. Nie znają mnie, nie rozumieją mnie, a chcą mnie sądzić własnym prawem. Chuje mają z tego zabawę, cieszą się, gdy potnie się noga, gdy osiągasz sukces, łapie ich trwoga. Ze swoimi problemami idź do Boga, bo w życiu nieraz jeszcze podwinie ci się noga, a wtedy lepiej mieć po swojej stronie tego, co w cierniowej koronie cierpiał męki, dla nas nosił te udręki. Jemu za to dzięki, dziś weź różaniec do ręki, przeproś za swoje złe występki, obierz nową życiową drogę i do przodu ruszaj, na zimne chuchaj, do bólu się przyzwyczaj, to nieodłączna tego świata matryca. Jak tak jakbyś miał żyć bez picia, teraz odłóż na bok złe przeżycia, zaciśnij wiarę mocno w pięści i ruszaj jako pieszy, pierdol opinie innych, bo oni za ciebie życia nie przeżyją, a w razie problemu szybko się zmyją. Wiem, że nie jest łatwo, lecz owoc poświęcenia, wyrzeczenia będzie tego wart. Jeśli to skminiłeś, to ruszaj. Może ja nie jestem dobrym przykładem na to, jak godnie żyć, zwijając nić prowadzącą do ziemi obiecanej twego życia, lecz nie możesz powiedzieć, że moje słowa są dziś bez pokrycia. Nie szukam ukrycia w tych wersach, nie chcę ci pierdolić, jak masz żyć, lecz uświadomić, by godnie przez to życie iść. Doszukując się w tym przekazu, kolejny raz skończysz z niepowodzeniem, kolejnym wkurwieniem. To są moje myśli, które przelewam na papier. W tym nie kreuję się na gwiazdora, bo moja psychika chora idzie inną drogą. Nie próbuję dorównywać Bogom w otchłani ciemnych myśli jedną nogą. Nie próbuję jej zrozumieć, bo sam czasami nie rozumiem tego, co czuję, o czym myślę, tego, co robię. Wie, czemu rysuję beret tobie. Czasami smutnymi nocami mam ogromną potrzebę wyrzucić kilka słów od siebie na papier i później to nagrać, puścić w bezlitosny hejterski obieg. Przy tym nie tracąc nadziei, że dzięki temu coś się we mnie zmieni, że kiedyś mnie ktoś zrozumie, doceni i poczuje to, co ja czuję, ten ból, który przychodzi w samotności, gdy od miesiąca nie masz gości, wzbudzając bliskich w chuj niepotrzebnej litości. Gdy myślę o niektórych typach, zbiera mnie mdłości. Zmienia się środek ciężkości, nie chcesz mieć koło siebie ludzi, stronisz od nich jak tylko możesz w samotności, w amfetaminowym kolorze. Patrzysz na świat przez okno, a on toczy się jak beczka spuszczona z niekończącej się góry. Gdy jesteś naćpany, głową sięgasz ponad chmury, masz wyjebane na klimat ponury, oglądając w necie jakieś rozjebane dziury. Z każdą taką nocą straszne myśli w głowie ci się kocą, nieodczuwalnie spadasz w dół, w niekończący się dół, zaniedbując przy tym bliskich, jak i swoje życie. Może mi kolejny raz nie uwierzycie, taka jest smutna prawda człowieka, który nieustannie od świata ucieka, gubi się we własnych myślach, traci poczucie kontroli, czując się przy tym jak w niewoli.
Każdy zmarnowany miesiąc kurewsko go boli. Lecz on wie, że spada na dno i się tego nie boi. Konsekwencje pierdoli, życie społeczne go nie dotyczy. On w samotności krzyczy, nawet wtedy na więziennej pryczy. Wie, że jeśli się nie otrząśnie, nie obudzi, straci bliskich ludzi. Lecz on chyba sam nie wie, czego chce, a ta w głębi siebie czuje, że zbliża się w jego życiu najlepsze, że jeszcze wszystko się momentalnie zmieni, że poczuje wszystkie szczęścia odcienie i tak nosi to psychiczne brzemię, które czasami gwałtownie sprowadza go na ziemię. Nigdy nie wiadomo, jak to życie się potoczy. Może gdy zamknie oczy, obudzi się w innym świecie, lecz wy o tym nie wiecie.